Jak to jest z tymi ułamkami? Czy my, używając klocków LEGO, jesteśmy w stanie nauczyć się rozumieć te ułamki? I teraz zobacz. W pierwszym dniu wyzwania o ułamkach robiliśmy rozszerzanie i skracanie. Żeby sobie to mocniej wyobrazić, to to, co będzie na dole, to jest nasz mianownik. To, co będzie na górze, tak jak na przykład tutaj, to jest licznik. Czyli mianownik w tym przykładzie jest taki beżowy, cappuccino, no nie wiem, jak to <laughs> inaczej nazwać, a zielony to jest nasz licznik. I teraz chcąc, na przykład, mając polecenie, sprawdź, czy dane ułamki są większe, mniejsze czy równe względem siebie. I mając na przykład takie dwa ułamki, podmienię, żeby było lepiej to widoczne, bo bardzo podobne kolory mogą wychodzić w aparacie. Mamy 1/8, bo 1 jest tutaj niebieski, no i 8, bo tutaj ten czerwony ma 8 tych takich dzyndzelków. Tu mamy 1/4. No i teraz pytanie, czy te dwa ułamki są równe sobie, który jest większy, a który mniejszy? Przy takich ułamkach, jak ja teraz tutaj pokazuję, może być łatwo stwierdzić, który ułamek będzie większy, 1/4 czy 1/8. Ale jak mamy ułamki, na przykład 2/11 kontra 1/7, to nie jesteśmy w stanie sobie tak łatwo to wyobrazić i wtedy musimy sprowadzić do wspólnego mianownika, żeby mieć stuprocentową pewność i móc dobrze odpowiedzieć. Tu, żeby sprowadzić do wspólnego mianownika, to zobacz, że 1/8 nie skrócimy już w żaden sposób, bo u góry w liczniku mamy jedynkę i nie jesteśmy w stanie podzielić tego ułamka, licznika i mianownika, żeby było coś mniej niż 1. Za to 1/4 jesteśmy w stanie rozszerzyć, żeby też w mianowniku była ósemka. I teraz jak tu mamy 4 dzyndzelki, a tu mamy 8, to żeby z 4 zrobić 8, musimy pomnożyć razy 2. Więc licznik też mnożymy razy 2. 1 razy 2 to 2. I zobacz, że ten ułamek i ten ułamek, czyli 1/4 i 2/8, to jest to samo. Tylko to jest po skróceniu, a to jest po rozszerzeniu. Jak rozszerzyliśmy ułamek, to możemy teraz porównać 1/8 i 2 ósme. I co jest w tym momencie większe? Jeżeli mamy takie same mianowniki, tak jak tutaj jest ósemka, to my patrzymy tylko i wyłącznie na liczniki. I tam, gdzie jest tego więcej, tam, gdzie jest większa liczba, ten mianownik jest po prostu większy. I teraz zobacz, jeżeli mamy na przykład ułamki, to już jest z drugiego dnia wyzwania z mojego Instagrama i na przykład jest ułamek 1/4 dodać 1/2, to my nie możemy tego ze sobą przyrównać. Zobacz, że ten jeden ułamek, tu one się ze sobą jakby tak stykają, zaczynają w tym samym miejscu, ale tu nie kończą się w tym samym miejscu. Nie jesteśmy w stanie dodać tych dwóch ułamków. Mam taką jedną rolkę na Instagramie, gdzie pokazuję na okręgu. Ja ją tutaj zaraz też dodam, jak skończę tą myśl, żeby pokazać drugą jakby taką metodę wizualizacji sobie tego.
Przyznaj się, że również słyszałaś od swojego dziecka pytanie, czy mogę dodać te dwa ułamki tak, jak one wyglądają. Pokaż swojemu dziecku, że jeżeli mamy ułamki, które nie są tak samo podzielone, to my ich nie możemy dodać. Musiałby narysować coś takiego. I skąd teraz wie, ile to wynosi? Żeby mógł dodać ułamki, musi być wspólny mianownik, bo inaczej nie jesteś w stanie zrobić czegoś takiego.
Napisz w komentarzu mianownik, a wyślę Ci filmik, jak sprowadzić do wspólnego mianownika. I jeżeli my nie mamy wspólnego mianownika, my nie możemy dodać ułamków, dlatego że one do siebie nie pasują. To jest tak samo jak na przykład chciałbyś ubrać but rozmiar 38 i but o rozmiarze 35. One, żebyś mógł kupić w sklepie buty, one muszą mieć ten sam rozmiar. Pani sprzedawczyni nie sprzeda Ci butów w innych rozmiarach. Tak samo jest tutaj z mianownikami. Ten ułamek, 1/2, musimy rozszerzyć, żeby w mianowniku było 4. Dlaczego 4? Bo ten, który tu czeka na dodanie, ma czwórkę w mianowniku. I teraz z dwóch musimy zrobić 4. 2 razy 2 to 4. Tu mamy 1, czyli 1 razy 2 to będzie 2. I mamy 2 czwarte dodać 1 czwartą. W dodawaniu jest taki myk, że mianowniki zostają takie same. Czyli jeżeli doprowadziliśmy do wspólnego mianownika, to patrzymy tylko na liczniki. Tu jest 1, tu jest 2. 1 plus 2 to 3, czyli końcowy wynik To mogę sobie odczepić i będzie 3/4. A jeżeli Twoje dziecko jest od 4 do 8 klasy w szkole podstawowej, zapraszam Cię na moje media społecznościowe. Znajdziesz mnie praktycznie wszędzie i na każdym kanale udostępniam różnego rodzaju rzeczy. Na jednym są filmy, na innym są e-booki, na innym są filmy takie wskazówkowe, bym powiedziała, jakieś workbooki, coś, gdzie możesz sprawdzić stan wiedzy swojego dziecka. Więc zaobserwuj mnie, bo myślę, że mogę ułatwić Ci naukę Twojego dziecka w matematyce.